Zaczęliśmy instalację fotowoltaiki. Niewątpliwie czekałem na ten dzień długo. Cieszę się, że jestem eko, ale też cieszę się, że moja kieszeń i moje finanse, mam nadzieję, będą tutaj oszczędzone. Dałem tutaj zaufanie dobrej ekipie, ekipie z mojego miasta, z Suchego Lasu, GET FREE. Chłopaki tutaj sprawnie wskoczyli na dach, robią swoje. No i ponoć za kilka godzin już będziemy montować panele. Co jest dla mnie dużym pozytywem i zaskoczeniem, to jest to, że chłopaki tu się uwiną tak naprawdę w jeden dzień. Kilka godzin i taki system solarny jest zainstalowany. To można to porównać chyba do jakiegoś koncertu dobrego. Są emocje, chłopaki skaczą po dachu z wielką łatwością. 19 paneli będzie za chwilę na dachu. Myślę, że będę tutaj codziennie wieczorem się wpatrywał w ten widok, a przede wszystkim będę się wpatrywał w aplikację, która, mam nadzieję, będzie mi pokazywać, ile sam sobie wyprodukowałem i jak to się przekłada na rachunki. Jestem dobrej myśli, chyba muszę sobie kupić fotowoltaiczne okulary jeszcze. I tak oto ekipa GET FREE kończy robotę na dachu, a ja teraz idę na przeszkolenie z inwertera. Będę mógł zarządzać centralnie ze swojej aplikacji w telefonie, a teraz czekam na efekty konkretne, które, mam nadzieję, będę spoglądał w rachunkach, które będą niezauważalne. Pozdrawiam, Jacek Mezo.